Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was w takich troszeczkę innych warunkach. Jestem na łóżku, jestem w takim bardziej domowym stroju, dlatego że jestem niestety chora, przeziębiona, może w ten sposób. Mimo wszystko chciałam dla Was nagrać filmik, dlatego że chcę zachować jakąś tam regularność, więc musicie mi to wybaczyć. I dzisiaj pokażę Wam kilka rzeczy, które udało mi się kupić ostatnio w second handzie. E, tak, znowu byłam w second handzie, tym razem troszeczkę w innym celu, bo e, nie szukałam rzeczy takich typowo do chodzenia dla siebie, ale to mm, nie chcę Wam za bardzo teraz e, za dużo zdradzać po prostu, dlatego że pracuję teraz nad czymś, wydaje mi się, naprawdę fajnym. E, nie chcę też zapeszać, chcę, żeby wszystko wyszło. Jak przyjdzie odpowiednia pora, to na pewno się o tym dowiecie. Musicie wybaczyć mi mój głos. Ja nie wiem, czy ja dam radę to nagrać. Um, dobra. To są, słuchajcie, wszystkie rzeczy, które udało mi się kupić. E, są dosyć fajne, wpasowują się przede wszystkim e, też w takie obecne trendy, mimo że to nie było gdzieś tam moim założeniem, ale e, no zaraz Wam troszkę o tym więcej poopowiadam. E, zacznijmy może od koszul, bo ich jest po prostu najwięcej. E, nie wiem czemu gdziekolwiek weszłam od razu, do jakiegokolwiek second handu, to trafiłam od razu na y, nową dostawę koszul, więc miałam w czym wybierać i kupiłam naprawdę fajne, fajne te rzeczy. Ja powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o second handy, celuję zawsze w dział męski, jeżeli szukam koszul, dlatego że tam one są po prostu moim zdaniem najlepsze, ale też wiadomo, zależy co kto lubi. Dlatego, że koszula damska jest zupełnie inaczej zbudowana i uszyta w zestawieniu z tą męską. I bardziej mi się podoba taki styl właśnie luźniejszy, oversize'owy. Koszulę damską mamy już jednak praktycznie zawsze taliowaną. Mi, do mnie po prostu to akurat nie do końca przemawia, no chyba że potrzebujemy faktycznie eleganckiej koszuli do jakiegoś, nie wiem, damskiego garnituru, do spodnium i tak dalej, no to jak najbardziej. No i ja, słuchajcie, kupiłam trzy koszule, czy kupiłam więcej, ale też stwierdziłam, że nie będę, że nie będę Wam pokazywała samych koszul w tym filmie. Więc wybrałam takie trzy, pierwsze z brzegu <laughs> tak naprawdę. Jedna jest taka, to jest, słuchajcie, koszula męska, dosyć duża, oversize'owa. Ja nie wiem, czy mi się uda w ogóle nagrać tym razem te przebitki na sobie, postaram się, jakkolwiek by to już miało wyglądać. W tej, słuchajcie, mi się bardzo podoba kolor, bo ja bardzo lubię beże, a on jest tutaj fajnie w połączeniu właśnie ten brąz, beż z bielą i niebieskim kolorem. I ten niebieski tak bardzo rozświetla tą koszulę, no nie wiem, bardzo mi się podoba. Ja oczywiście na wszystkie te rzeczy mam pomysł, jak to można fajnie zestylizować, nosić. Swoją drogą, jeżeli byście chcieli na przykład taki filmik, w którym pokazuję przykładowe stylówki na tego typu koszulę, bo wygląda to moim zdaniem bardzo spoko, to dajcie mi znać, na pewno coś takiego dla Was nagram.
That you never felt so good, never felt so fine. Haven't been this happy In your whole damn life, you never felt so cool, never felt so ooh, yeah.
Ta koszula jest taka troszeczkę bardziej typowa, nie wiem, ona mi się zawsze będzie kojarzyła już z męską, typową taką koszulą, dlatego że kratkę mamy czerwono-czarną. Ona tutaj widzę w aparacie wygląda na bardzo ciemną, ale wydaje mi się, że to jest kwestia światła.
Yeah, it's guaranteed. Yeah, you got that thing, and that's what I need. You never felt so good, never felt so fine. Haven't been this happy in your whole damn life.
To, co Wy teraz widzicie, uwierzcie mi, że to jest maksimum <laughs> moich możliwości, jakie udało mi się tutaj osiągnąć przy tym świetle, dlatego że w domu jest po prostu ciemno. Jest godzina dwunasta, a jest ciemniuteńko, dlatego że pada od dwóch dni totalnie, jest naprawdę ciemno, a moje oświetlenie ledwo daje radę, więc to jest naprawdę cud, że w ogóle udało mi się jakkolwiek to ustawić. Ale zdradzę Wam, że już niedługo, dlatego że szykuje się mała zmiana sprzętu, na co jestem bardzo, bardzo zadowolona, ale to też nie, nie będę teraz zapeszała. Dobrze, mamy kolejną koszulę i z tej jestem w ogóle, słuchajcie, bardzo zadowolona. Szkoda, że Wy tego nie możecie poczuć <laughs> przez kamerę, ale ona ma niesamowity materiał. To jest taka cieniuteńka koszula flanelowa. Coś tak ultra przyjemnego teraz na jesienne yy, dni, że nawet sobie nie wyobrażacie. I ja na przykład taką koszulę tego typu totalnie zestawiłabym z jakimiś czarnymi spodniami, czy to rurkami, czy dzwonami, yy, nawet z takim crop topem, jak mam na przykład teraz na sobie. Yy, I na przykład możemy sobie zawiązać tutaj jeszcze jakiś szal yy, na tą koszulę, nawet taki większy. Ja bardzo lubię takie połączenia właśnie yy, takich cięższych szalików, yy, jeszcze nie z kurtką, tylko właśnie albo z jakąś kurtką jeansową, albo koszulą, yy, nawet z jakimś sweterkiem. Moim zdaniem wygląda to też bardzo fajnie. I tutaj też bardzo mi się podoba kolor, jak widzicie, no w ogóle te kolory są takie bardzo jesienne, więc ja na pewno wykorzystam tę koszulę teraz jesienią. I to jest taka właśnie stylówka, którą ja spokojnie założyłabym do jakiejś kawiarni, żeby tak, wiecie, posiedzieć przy gorącej czekoladzie, na przykład opatulić się. Swoją drogą muszę, a jak już wyzdrowieję, coś takiego ogarnąć.
Won't you try me on?
E, dobra, dalej mam kratkę, więc to też Wam pokażę. I to jest spódnica, która jest w stu procentach do przeróbki, dlatego że jest na mnie za długa i za szeroka, ale to mnie nie zniechęciło, e, ponieważ wydaje mi się, że może z niej powstać coś fajnego. E, zauroczył mnie kolor, bo również jest totalnie jesienny, więc to będzie taka moja perełka jesienna w szafie, mam wrażenie. Umiem się posługiwać maszyną, więc ja sobie ją łatwo przerobię i będzie spoko. Nie mogę się doczekać, chyba jutro sobie po prostu wyciągnę maszynę tak na cały dzień i poprzerabiam trochę rzeczy, bo trochę się ich uzbierało.
w ostatnim czasie i może też jakiś taki filmik dla Was nagram, może w postaci vloga, zobaczymy. No i znowu, nie zniechęcajcie się, ja to powtarzam chyba w każdym filmie z second handu, nie zniechęcajcie się, jak zobaczycie w second handzie coś właśnie takiego, coś, co bardzo Wam się spodoba, ale jest za duże na Was, jest za szerokie, dlatego że naprawdę możecie zawsze tą rzecz zmniejszyć, czasem nawet da się poszerzyć w niektórych przypadkach, możecie coś doszyć i tak dalej, także to już kwestia Waszej jakiejś tam wyobraźni, kreatywności. Ja powiem Wam szczerze, praktycznie nigdy nie patrzę na rozmiary w second handach. Ja w ogóle planuję dla Was też nagrać taki filmik, może uda mi się go nagrać też w postaci bardziej takiego vloga z second handu, w którym opowiem troszeczkę o takich moich trikach, jeżeli chodzi o kupowanie w takich miejscach, jak szukać, do jakich miejsc ja chodzę, jak szukam, na co zwracam uwagę, na co nie zwracam uwagi. Takie, wiecie, proste, proste rzeczy, aczkolwiek e, dla kogoś, kto na przykład zaczyna swoją przygodę z second handami, albo kto nie kupuje tam zbyt często, może to być uciążliwe. Ja często spotykam się właśnie z takimi opiniami wśród e, znajomych, że no bo ja tam nie umiem szukać, ja nic nie znajduję i tak dalej, ale to może dlatego, że nie wiedzą, jak szukać. No ale to temat na oddzielny filmik. Wracając do moich zakupów. Następna rzecz to jest t-shirt, taki bardzo zwykły, on jest jeszcze mokry, bo prałam go wczoraj. Ja w ogóle zastanawiałam się, czy brać ten t-shirt, ale ostatecznie się skusiłam, dlatego że bardzo mi się podoba wzór na nim. Ja lubię paski, lubię też kolor czerwony. Jest to moim zdaniem też coś, co możemy na przykład zestawić z jakimiś elegancszymi spodniami czarnymi. Nawet teraz mi tak przyszło do głowy, takie czarne spodnie na kantkę, do tego e, taka koszulka niepozorna, e, taka bardzo, bardzo basicowa bym powiedziała. E, no i na przykład jakiś czarny płaszcz, albo nawet, nie wiem, jakieś obcasy do tego. No ja kocham, kocham po prostu takie połączenia. Teraz tak naprawdę w tym momencie przyszła mi do głowy ta stylizacja i naprawdę nie żałuję, że ją wzięłam. Następna rzecz to jest coś, co osobiście uwielbiam i uwielbiam to pod każdą postacią, niezależnie czy to są spodnie, czy to jest sukienka właśnie, dlatego że mowa tutaj o ogrodniczce. Ja ogrodniczki jako spodnie po prostu kocham i mogłabym w nich chodzić no non stop, są dla mnie bardzo, bardzo wygodne. A tutaj mam sukienkę, ogrodniczkę, z której również jestem bardzo zadowolona. Czegoś takiego w swojej szafie nie miałam, więc tym bardziej się cieszę. Jest też w bardzo fajnym kolorze jeansu. Cieszę się, że jest właśnie ciemniejsza, dlatego że idealnie teraz również sprawdzi się jesienią czy zimą. Można taką sukienkę, ona wygląda tak szkolnie dosyć. Ja w takich sukienkach chodziłam właśnie w szkole, nawet nie wiem, w podstawówce i tak dalej i ona mi się do tej pory kojarzy z czymś takim. Natomiast możemy tutaj ubrać takie kozaki za kolano, do tego jakąś fajną koszulę pod spód, czy koszulę, czy właśnie bluzkę z jakimiś takimi, nie wiem, szerszymi rękawami na przykład. Uwierzcie mi, że też wygląda to spoko. I ja sama mam właśnie na nią taki pomysł. Następna rzecz to jest Taka polówka, która w ogóle ja ją zobaczyłam i słuchajcie, mnie od razu przyciągnął kolor. Bo ja mam jakieś takie dziwne upodobanie w second handach zwracać uwagę na takie kolory, na które <laughs> nikt nie patrzy. Czyli zawsze kupuję albo jakieś żółte rzeczy, albo pomarańczowe, albo takie właśnie, dlatego że to jest taki, wiecie, neon, y, limonkowo-żółto-zielony, po prostu no ten kolor jest niesamowity. Nie jest raczej czymś, co będę nosiła jesienią, aczkolwiek jeszcze, jeszcze nie mam pomysłu, jak to zestawić teraz, w tym <laughs> momencie, do takich, wiecie, bardziej jesiennych, zimowych mm, rzeczy, ale wiosną to będzie coś niesamowitego. Tutaj się jeszcze waham, bo zastanawiam się, czy zostawić go w takiej postaci. On jest troszkę dłuższy, znaczy ona, ta polówka jest trochę dłuższa. Mogłabym ją nosić teoretycznie do jakichś shortów, tak w całości, ale zastanawiałam się też nad tym, czyli po prostu nie uciąć, nie zrobić crop topu z spodenkami albo ze spódniczką, bo spokojnie ona jest tak duża, tak mi się wydaje, że mogłabym to ogarnąć, ale teraz tak patrzę, no taka w całości też jest fajna, bo ma bardzo, bardzo taki oryginalny kolor. Więc jeśli chodzi o tą rzecz, no to tutaj się jeszcze zastanowię, ale takich polówek też jest bardzo dużo na ciuchach, więc jeżeli lubicie jakoś się, nie wiem, bawić, przerabiać i tak dalej, to Wam polecam. Pokażę Wam tutaj kilka inspiracji, które ja osobiście widziałam z polówkami na Pinterestie choćby. I też właśnie stamtąd ten pomysł na pocięcie tego zaczerpnęłam. No i słuchajcie, już ostatnia rzecz. To jest taka koszulo, kurtka, dlatego że jest gruba, ze sztruksu. Teraz w ogóle widzę, jak kolor się zmienia, jak ją pokazuję w aparacie. Ona jest, zobaczcie, duża, jest naprawdę ciepła. Teraz jest w ogóle taki hit jesienny na takie koszule, najczęściej w kratę, właśnie grube w formie takiej kurtki, okrycia wierzchniego. To jest, uważam, coś w tym stylu. Nie jest w kratę, jest ze sztruksu, ale ja uważam, że to tym lepiej, dlatego że będzie bardziej się wyróżniało niż te koszule w kratę, których nie wiem, czy Wy zauważyliście, ale jest ich bardzo, bardzo dużo w ostatnim czasie na ulicach i mm, przyznam szczerze, że jeszcze tak miesiąc, dwa miesiące temu sama chciałam taką kupić, a teraz jest tego naprawdę pełno i podoba mi się to dalej oczywiście i bardzo przykuwa to moją uwagę, nawet jak widzę u kogoś na ulicy. No ale niestety z takimi perełkami modowymi e, jest tak, że jak tylko coś pojawia się w trendach, no to automatycznie wszyscy w tym zaczynają chodzić, przez co zaczynają wyglądać tak samo. Ja nie jestem do końca fanką czegoś takiego, więc cieszę się, że udało mi się znaleźć taką e, koszulo-kurtkę. E, a na tamtą może się jeszcze skuszę <laughs> na późniejszą jesień, zobaczymy.
Du grec ancien jusqu'au zoulou. Dès que devant mes yeux tu Tangue.
No i to już są wszystkie zakupy, które chciałam Wam pokazać. Upewnijcie się, że subskrybujecie mój kanał, żeby być na bieżąco i nie przegapić tego kolejnego filmu, jak też i innych, które pojawiają się już teraz w każdą sobotę i środę o godzinie szesnastej. Więc bądźcie ze mną na bieżąco. Ja Was oczywiście odsyłam też na moje social media, czyli Instagrama, TikToka. Będzie mi miło, jeśli mnie tam zaobserwujecie, bo jest mnie też tam ostatnio całkiem dużo. Ja idę znów odpoczywać, wygrzewać się i mam nadzieję, że przegonię to przeziębienie jak najszybciej, dlatego że mam za dużo fajnych planów yy, i szkoda mi czasu na bycie chorą. Jeżeli filmik Wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się już w kolejnym. Buziaki, pa pa!
Tu t'amadou.
Quand je te vois, quand je te vois, quand je te vois.
Quand je te vois,
Quoi?
oui, je suis dingue de toi.
Allez, viens.